Cześć, witajcie, z tej strony Fifi Lego Fan. Na moim kanale pojawiła się nowa playlista o nazwie Przeglądy magazynów LEGO z roku 2019 i będą tu przeglądy magazynów LEGO, które udało mi się zdobyć w roku 2019. Są to dość, no już są to już stare magazyny, niektórzy mogą je mieć lub nie mieć, ale niektórzy może chcą jeszcze je kupić. Dlatego postanowiłem, że będę robić te recenzje i dzisiaj zajmiemy się magazynem Lego Ninjago numerem 13 na rok 2019. W rogu mamy twarz Kaja, ponieważ jest to magazyn z sezonu 11 Sekrety Zakazanego Spinjitzu. Co mamy w tym magazynie? Dostajemy tu figurkę Zane'a z takim mieszanym strojem, bo maska jest z sezonu 10 Inwazja Oni. Natomiast strój z sezonu 8 Synowie Garmadona. Mamy ten Mega Shuriken, Quiz Ninja, komiks jak najbardziej i dostawaliśmy tu saszetkę z kartami Lego Star Wars plus złotą limitowaną kartę. No ale oczywiście no już otwarte w jakimś tam albumie są. Oglądaj na kanale Cartoon Network, wtedy była premiera 11 sezonu. Mieliśmy wtedy Kicie Rożek, Power Players, Ok, Ok, po prostu Walc, jakieś takie coś. Tak, takie dwa plakaty dostawaliśmy tutaj. Przyglądnijcie się, bo ich tutaj nie pokażę. I co myśmy tu mieli? Spis treści. Jak najbardziej. Informacje o Zejnie, a także tak, mamy podwójny ninja, wiadomość od Zane'a, czyli misję, znowu misja, labirynt, reklama magazynu Lego Ninjago Legacy, wydania specjalnego, numeru 4 2019, który mam, akurat też będzie zrecenzowany. I mieliśmy tu komiks Nadejście Węży. Komiks. Prace, które wygrały w konkursie, jest Amelia, Aleksander, Jan, Michał, Krzyś, Filip oraz Kacper. Jest reklama kart Lego Star Wars Trading Card Game Collection, seria druga. Druga część komiksu. Jak najbardziej quiz, labirynt pytań oraz zabawka, zestawy pokazane, dokładnie Zamek Zapomnianego Cesarza, który jak najbardziej mam. Mieliśmy wtedy także konkurs. Do wygrania były różne zestawy, dokładnie było 5, był motocykl Cola, ognisty kieł, motocykl Kaja i skuter Zane'a oraz Spinjitzu Cole. No niestety już ten konkurs minął dawno.
I Odkrywaj Lodową Krainę od 28 stycznia i 28 stycznia wyszedł nam ten magazyn Lego Ninjago z Jayem, Zakazane Spinjitzu wersja Slam, który na moim kanale już był, bo jest to magazyn z 2020 roku, czyli jest po prostu w playliście recenzji magazynów LEGO. Jest jeszcze magazyn LEGO City, który się pojawi w tej playliście recenzji magazynów z 2019 roku. LEGO Hidden Side i LEGO DC Batman też jak najbardziej się pojawią. Mam tutaj reklamę Zamów prenumeratę. Są tu magazyny z sezonu 10 Inwazja Oni i z sezonu 11 Sekrety Zakazanego Spinjitzu. Jak najbardziej mam wszystkie te magazyny i będą recenzowane jak najbardziej. I reklama magazynu LEGO Hidden Side tego styczniowego, który już na moim kanale się pojawił. Udało mi się znaleźć tą figurkę Zane'a, no nie jest ona jakoś bardzo warta, no nie podoba mi się to, że nasz Zane ma strój z sezonu 8 Synowie Garmadona, a maskę z sezonu 10 Inwazja Oni. Taka mieszanka, ale ten wielki shuriken jest akurat wielkim plusem. To wszystko, co przygotowałem na dziś. Oceniałem ten magazyn w tamtym czasie 9 na 10, no bo były fajne karty, fajny komiks, plakaty też bardzo fajne, które już od dawna nie są powieszone, tylko shuriken był fajny, ale ta figurka, no strój sezonu 8, maska 10, to było słabe, dlatego nie może tego mieć maksymalnej oceny 9 na 10. No to tyle, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!